Nasza miłość jest raczej udana, zażywajmy więc, póki się da. Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciągnięty część dróg prostych, część
Proszę Państwa, Kamil zostaje, bo Kamil tutaj obiecał, że nauczy Państwa, bo za chwilę zaczynamy pokaz Nocą w Ekwadorze. To proszę bardzo, refren. Sprawdzimy, czy pamięta. Państwo już chyba się też troszkę nauczyli.
To dla nas ta noc w Ekwadorze dżungli rym otoczy nas, a ty pośród gwiazd.
Wiem, że wciąż mnie szukasz, że mnie spotkać chcesz. I na jawie, i we śnie pragniesz dzisiaj tylko mnie i tylko mnie. Jednym z twoich
Są po prostu tak pełne energii. Ja byłam zdziwiona, ja czasami już wysiadałam i miałam już dość i mi zasychało w gardle, a panie: nie, nie, nie robimy przerwy, idziemy dalej.
Como pudiese olvidar.
Last night I dreamt of San Pedro.
Wspaniale się spotkamy. Proszę Państwa, zapraszamy na scenę Aleksandrę Nykiel.
Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic.
Powiedz, bo nigdy nie ma okazji porozmawiać, jak w Twoim życiu, jak teraz koncerty.
Z koncertami to jest właśnie teraz taka sprawa, że ich praktycznie nie ma, bo no taka jest sytuacja. Przez panią Olę mam taką okazję właśnie, żeby koncertować, żeby dawać ludziom radość pomimo tego, że no, jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji. I to jest po prostu niesamowite, że właśnie można wyjść na tą scenę i się tą swoją miłością do muzyki podzielić.
15 października odbył się pokaz mody, Moda Kulturalny Senior, piękno nie zna wieku, pod patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej Jarosława Klimaszewskiego. Zadanie udało nam się zrealizować dzięki programowi z dziedzictwa kulturowego gminy Bielska-Białej, drugiej edycji z kultury, Moda Kulturalny Senior.
Nasza pani Ola nauczyła nas i tańca, uśmiechu i no, wyprostowała, można powiedzieć, że chodzimy pięknie.
Pracowałam w Stowarzyszeniu Sztuka Teatr, pracowałam w teatrze w Banialuce. No i po prostu zawsze mnie te rzeczy interesowały, artystyczne.
Uczęszczam na Akademii Seniora, śpiewam, no i w ogóle kocham śpiewać, tańczyć i bardzo jestem szczęśliwa i wdzięczna pani Oli, że tutaj trochę się mogę spełniać, bo już po prostu mamy taki wiek, jaki mamy, że raczej takie te rytmiki coś nam już nie leżą.
Natomiast od 4 lat tańczę tańce latynoamerykańskie oraz tańczę w zespole Jaworze, to są tańce ludowe.
Nasze panie seniorki mają 65-75 lat. Dzięki udziałowi w zajęciach modelingowych odmłodniały o ponad 10 lat. Sprawia im to ogromną przyjemność. Są zdrowsze, nie biegają do lekarza, uczestniczą w wielu programach edukacyjnych, kulturalnych, tanecznych i dzisiaj dzięki gminie Bielsko-Biała możemy spotkać się w tym pięknym miejscu w hotelu Pod Orłem i podsumować zadanie Piękno nie zna wieku, moda kulturalny senior.
Razem łatwiej będzie nam do szczęścia biec. To dla Noc w Ekwadorze dżungli rytm otoczy nas.
Jest świetna atmosfera. Panie, mimo tego, że nie robią na co dzień tych pokazów i w ogóle jakby zawodowo się tym nie zajmują, jednak świetnie się odnajdują w tej roli i myślę, że to jest coś, co wyróżnia spośród tych wszystkich pokazów, które zrobiłam poprzez już w całym okresie 20 ponad lat pracy w zawodzie stylisty.
Jesteśmy szczęśliwe, żeśmy to pokonały, że nasze nogi po prostu to wytrzymały. Przebierałyśmy się 5 razy w przepiękne stroje.
No, trenowałyśmy, troszeczkę żeśmy się napracowały, ale przede wszystkim chciałam podziękować paniom ze sklepu Wena i ze sklepu Ryłko za piękne kreacje.
Mamy różne style, różne sylwetki, różne urody, ale to, co nosimy od sponsorów, którzy nam dają odzież, jest piękne, bo piękno nie jest tylko odzieżą, ale piękno jest w nas.
Jednak przygotowanie się do tego wszystkiego to dość trwało, no, miesiąc czasu, ale same to, że jest publiczność i jednak to jest stresujące, ale pokonałyśmy ten stres. No i sądzę, że impreza była udana i publiczność chyba była bardzo zadowolona z naszego pokazu.
Tak, będziemy kontynuować, bo to jest nasze życie. Piękno nie zna wieku, po prostu się czujemy rewelacyjnie w tym, co robimy. Pokonujemy same trudności swoje, jakieś tam niedoskonałości, dowartościowujemy się po prostu na każdym kroku.